Dzień dobry widzowie. Dzisiaj będziemy nagrywać, jak budujemy. Tak naprawdę.
Bo Placek chce dołączyć do swojej ekipy.
No ale Wiktor, no... A ty nie możesz grać! Antek, nie zapraszaj go. On nie może grać. Bo ja mam... On nie może grać. Z Bobo Plackiem... Bobo Placek nie może grać. Antek. Dzisiaj będziemy próbować, jak budować na innych ustawieniach. Jakby ja mam takie ustawienia budowli. O takie, nie dziwcie się dlaczego. Z, X, C, Q. Bartek,
Co?
daj do cholery ty gotowość albo się dołącz.
Dobra.
No chłopie, my nie będziemy na ciebie tak czekać, bo my chcemy nagrywać.
Nagrywacie? Siema, nagrywacie?
No ja nagrywam już kolejny filmik.
Ja będę. Jeszcze powinno.
Antek, dawaj nagrywamy, yy, nie wiem, godzinę.
Co?
Dawaj nagrywamy godzinę ten filmik, albo pół godziny. Jednak może zdanie zmienię, jak będziemy nagrywać klipy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Siema widzowie, to są piąty poziom. Co ty tutaj myślisz?
Dzień dobry!
Dzień dobry pana prezesa.
Dzień dobry.
Dajcie suba oczywiście.
Mi też dawajcie dużo subów.
I, i wbijamy dwadzieścia cztery do końca roku.
No do końca, do, do piątku ma, ma być dla nas, dla Antka i dla ten dwadzieścia cztery tych
Subskrybentów.
subskrypcji i s, s, łapka w górę dla nas, dla Antka Sigmy. I powiemy, jak się nazwiemy, jak, będzie, jak będziemy mieć, będzie, ja się nazywam y, by z dużej B Orys z małej.
A łapek pięćdziesiąt.
Pamiętać.
Yy, ej, Antek, weź, bo ja chcę, ja chcę nagrać klipa. Antek, ty się nie ruszaj, ja chcę nagrać klipa. Ej, Antek, mogę nagrać klipa dla widzów? Antek! Antek!
No.
Mogę nagrać klipa dla wizu, widzów?
No dobra.
To ty chodź tu, chodź tu. Tam gdzie ja.
A to usunę drugi, dobra? Ale mnie nie zabijaj.
No Jezu, nie bij, no.
Nie zabijaj.
My będziemy nagrywać klipu.
No góry! Dobra, będę was...
No to my mamy zawsze na ciebie klima i koniec, kropka.
Borys, a później ty mi dasz?
No też dam.
Borys
Dobra, Antek, chodź.
robi ju.
Chodź tu.
Ju?
No nie bij nas!
No nie bij nas!
Wy mnie nie będziecie bili.
No to ty się... To nie, wychodź, bo cię wywalimy.
Dobra, nie kłóćmy się, nie kłóćmy się.
Dobra.
No to nie bij nas.
Właśnie na kanał to pójdzie wam pięć minut.
Dobra, chodź Antek. Antek tutaj chodź. Tam gdzie ja. Dobra, ja tu.
Ja tu nadal jestem. Ja tu nadal jestem.
I nie bij, nie bij Antka.
A mogę ja teraz to do ciebie zrobić?
Borys, ty grasz tego gówna.
Borys, mogę teraz ja tobie zrobić?
No możesz, możesz. Nie bij.
Ty mnie biłeś.
Dawajcie nam łapki w górę.
Mnie zabijesz.
W górę.
Borys, możemy się bić, możemy.
Jeszcze teraz może, możemy się bić.
Borys, ty grasz tym mieczem wystrzeliwuję.
To nie jest nawet miecz, co ty gadasz?
Ale tą broń to wystrzeliwuje taki miecz.
I wy się nie bijcie przez chwilę. Dobra, już można się nie bić.
No czemu ty tym gównem grasz?
Bo lubię. Bo ty grasz tylko na, na bu- same budowle.
Nie.
A ty tylko klikasz.
Dobra.
A wiesz kto bam... Wiesz, że bambiki tylko mają yy, ten tryb... Yy...
Nie no, czemu ty grasz tym gównem?
No, chcesz z nami grać czy nie?
Nie.
No to wychodź stąd. Nie wiem, po co ty się...
Zawsze wychodź, Bambiku.
Dobra, chcesz dostać bana?
A to zgłoś mnie, zgłoś mnie, zgłoś mnie.
A wiesz, że ja umiem y, głosić.
Dostaniesz więcej. E,
Antek to nawet potwierdzi, bo dostał już bana, bo ja tam.
dostaniesz więcej. I tak Borys, Borys i tak dostaniesz więcej e, miesięcy albo lat e, na skazanie gry.
Właśnie, Bambiku.
Ja?
No, jak zawsze.
Ja, Antek?
To dostaniesz więcej lat skazania w tę grę.
Widzisz, Szymon gra też tam gównianem.
Ja tego mamuta.
Chłopie, jak ty je...
A to ja...
Ja was raz dwa zabijam.
No bo ty masz mamuta, dajesz z mamuta i spaza masz.
O Boże, ciągle mi się.
Dobra.
Czemu ty grasz tym gównem?
Antek to... Ale po pierwsze, Antek, my mieliśmy grać tylko sami i nagrywać. A po drugie, gramy z Bart. Co jest? What the hell? No nie bij!
A po drugie, to mojego Mikołaja będziesz miał przesrane.
No nie będę miał przesrane od Mikołaja, weź. Weź, weź. Weź jeszcze y, się powiedz dla Mikołaja, żeby mi dał bana.
A ty chociaż nie graj, a ty chociaż raz w życiu nie graj jakimś gównem, bo zawsze grasz.
Jak to nie jest gówno! Sam jesteś gównem.
To jest gówno ten miecz.
Tylko jeszcze gorszym gównem. A ty z czego grasz? Z pompy serwera.
Nie, nie.
Nie, on gra, on gra z domowej.
Właśnie.
Ale jak y, wtedy grał z, y, z pompy serwera.
Czy taki coś nie mówi?
A wiesz, Antek, co on ma ustawione? Bu- na budowlę? Że patrz, buduje i tylko...
No wow!
Y,
A ty wcale nie, a ty wcale nie słabszy.
ja patrzę! Weź, weź jeszcze się ogarnij.
Dla słabszych, co edytują, to się przyda. E, super edit.
Właśnie. Więc się nie odzywaj słabszy.
Chcę, dobra, jak tak to... Jak tak, to ja z wami nie gram, idę sam nagrywać.
Bo mam tak słabo edytować.
Oj, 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 ile serii. Oj, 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 oj.
Pokażę coś ci, patrz.
Ale łatwiutko.
Patrz, Ant, patrz. Wystarczy o tak robić. Aha! Oj, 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 oj.
Mam mieć wywalone.
Ile ty masz subskrybentów? Ja już... Yy...
Ja nawet YouTube'a nie mam typie.
Jak ty nawet YouTube'a nie masz? Aha.
Mam, mam w zasadzie, ale nie Ja mam kurka.
Tu właśnie.
Łatwo, ale bambiczek.
Bambiku! Zamknij się już.
Jesteś, to znaczy jesteś.
Ale bambiczek! Jaki bambiczek!
Ciekawe ci bambiczku za prawie.
Jaki bambiczek! Zaraz się popłaczę! Tak?
A ty nie, nie, nie płacz, nie płacz, bo grasz takim gównem, boi się, e? O nie, uciekaj!
<laughs>
Ale bambiczek, ale łatwiutko, ajajciu, ale...
No aha, wy macie tyle teama, okej. Dobra.
Zamknij tylko, żeby do ciebie biegł, boi się, nie możesz nas brać.
Widzisz, Antek, chce ze mną grać, to może tylko z nim. Jak tak jesteś.
Aha, ale z ciebie bambik.
Nie zamknąłem.
Czemu? Bo z ciebie bambik. Nie wyzywajcie, że jesteś bambikiem, bo po prostu jesteś bambikiem, e?
To pokażę coś ci. A powiedzieć dla twojej mamy, jak się do mnie odzywasz?
A powiedzieć, że ty mnie wyzywasz?
Jak ty wiesz ode mnie, jak ty więcej ode mnie mnie wyzywasz, jeszcze przeklinasz więcej.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie zesra się jeszcze. O.
Nie chwal się swoim wstydem. Borys ma one shota. Borys mi sobie one shota.
No i dobra. Idę grać zaraz z kolegami, nie z tobą. O, nie odzywaj się teraz.
Dobra, jesteś kilka. Bambiczek boi się, bo ma one shocika. Ale Bambik. Ej, weź Borysa wywal.
A wiesz, kto ma koronkę?
No.
Ja.
Antek ich mnie wywali, to idziemy tam grać. To Łatwo, ale Bambik. Aj, aj, aj. Łapłaciu.
Papa, Antek, jak taki jesteś i chcę grać z nim.
Ej, Bartek, mogę ci raz zadać kilowa zobaczyć, jeśli zadaję?
No. Ale Bambiczek ma one shocika.
Ja też.
Wyjdź Borysa.
Możesz się boi. Boi się bambiczek. Ojej, boi się, boi się. Bambiczek malutki taki, że go nawet nie widać. Siema, Sojek. Sojek. Do tego bambiczka.
Dobra. Miejcie se soja, ale tylko coś za...
Greedy mu tańcze. Ojej.
Tylko kogoś zaproszę. Tylko kogoś tylko zaproszę.
Greedy, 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 łapy.
A tylko kogoś zaproszę.
Boi się, chce kogoś zaprosić, boi się sam. E.
O Jezu, nie zjadłem.
No ale czemu ty taki jesteś, Wiktor?